Witam wszystkich w kolejnym filmie. A dzisiaj pokażę Wam, co się zmieniło przez ostatni tydzień chyba, czy tam ciut więcej. No, jak widać, królików już nie ma praktycznie. Klatki już posprzątane. W większości został tylko ten. Muszę go wynieść też, żeby móc dalej działać. No. Klatki stoją puste. Tutaj już powoli przygotowuję ścianę i wszystko pod bielenie. Trzeba pobielić całe pomieszczenie. No i ogólnie możecie napisać w komentarzu, jak najlepiej przygotować to wszystko pod kolejne króliki, w sensie takie bardziej kroki, co zrobić, bo nigdy jeszcze tak nie robiłem takiej poważnej dezynfekcji i czyszczenia i wszystkiego. Ale mogę powiedzieć, co mam zamiar zrobić. No, najpierw chciałem wziąć palnik i opalić wszystkie klatki w środku. No i w sumie chyba też na zewnątrz. Później trzeba będzie rozrobić oprysku z dezynfekcją i opryskać wszystko dookoła. Tylko jeszcze nie wiem jakim, bo niektóre potrafią farbować ściany, jak się opryska. Tutaj jest przykład. No, ściany są takie niebieskie trochę. No i to brzydko wygląda. No i też zastanawiam się, czy nie pobielić w środku tych klatek. Możecie napisać, czy warto, czy nie.
Czy sobie darować. No i po wypalaniu palnikiem, po oprysku dezynfekcją trzeba będzie wszystko pobielić. No i wtedy myślę około 2 tygodni przerwy by było, ale najpierw musiałbym się jeszcze pozbyć reszty królików, które mam na zewnątrz. To na razie nie będzie takie szybkie, bo są z małymi. Tutaj wam pokażę. Jest taka klatka. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie dla królików, ale muszą tak na razie być. To już są ze 3 dni. Mogą sobie pobiegać ładnie. No jakoś to funkcjonuje. Tu mają przykrycie, żeby na nich nie padało, żeby słonko na nich nie świeciło. Z drugiej strony podjechałem przyczepką, żeby sobie też odsłonić ich od słonka. A tutaj mam zagrodzone i rzucone wszystkie pierdoły. O, tu wlazła kura, trzeba wyrzucić. No tak. Proszę bardzo, jajo zniosła. Tak. Myślę, że lepiej mają tutaj niż tam w klatkach. Tam w klatkach to gorąco pewnie było.
No a tutaj są ostatnie dwie samice z młodymi. Nie wiem, czy będzie widać, bo jest światło takie dziwne o poranku. 8 króliczków takich ładnych. Tak. Tą klatkę sobie pomalowałem. Teraz ładnie wygląda. Wcześniej wyglądała tak jak tu. A teraz jest ładna czarna. Jeszcze muszę sobie te drzwiczki odmalować. I jeszcze zostanie blacha na dachu, bo ona jest też już brzydka. No i będzie ładna klatka. A tutaj jest druga samiczka z czterema młodymi takimi. One też ładne są. One się boją trochę, ale... Chodź, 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 chodź. Ładne. Kiedyś sobie muszę taką samiczkę, mieszankę kupić srokacza. Bo podobają mi się takie króliki właśnie po nich.
Tak. I ostatnie dwa króliki, trzy króliki, które zostały, to są tutaj te samiczki. Ich na razie nikt nie chciał. No, a tu są te i tamte wygryzły dziurę z tyłu. Jedna nawet uciekła przez nią. Musiałem ją złapać. No dobrze, że nie uciekła w te krzaki, bo bym jej nie złapał chyba. Tak, zostały trzy samiczki, samiec Rex. No i już będzie niedługo koniec. No, wydaje mi się, że nowych królików nie ma sensu kupować od razu po dezynfekcji, bo będę chodził przy tych królikach i przy nowych, to mogą się nowe zarazić. Więc trzeba poczekać, aż się pozbędę wszystkiego, żeby móc działać dalej. No. Nie wiem, ile te króliki już mają tygodni, ale jakby się nadała okazja, żeby te samice sprzedać, to bym chyba już sprzedał. By był spokój. Tu bym mógł otworzyć, żeby sobie biegały po całej klatce. No i by było tak najlepiej.
No, w tym filmie będzie tyle. Chciałem wam tylko pokazać, co się dzieje u mnie, jak sytuacja wygląda. No i co. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.